Panie trenerze, czy przez 2 dni od tego spotkania we Wrocławiu ze Spartą jakieś nowe wnioski, nowe decyzje? Być może od tamtego meczu coś wymyśliliście przez te dni od niedzieli, od tej drugiej porażki w sezonie?
No, żadnych rewolucji nie będzie na pewno. W tym momencie najbardziej, czego nie chcemy, no to nerwowych ruchów. Drużyna zdaje sobie sprawę z problemów, my też, także tutaj nie ma co się czarować. Zaczynamy od dzisiaj przygotowania do piątkowego meczu. Zawodnicy rewolucję, nie wiem czy wszyscy, ale trochę tam też pozmieniali ze swoimi trenerami, mieli spotkania. Wierzę w to, że kierunek obrany będzie lepszy niż ten, który mieliśmy w ostatnich dwóch spotkaniach. No i co, no, wszystkie ręce na pokład, walczymy. No, sezon się jeszcze nie skończył, także nie ma co znowu aż tak dramatyzować.
Czy postawa Mikkela Jepsena Jensena z GKM Grudziądz to jest największe zaskoczenie pozytywne dla Pana w tej lidze, w tym sezonie, na samym początku przynajmniej?
No, świetnie kończył zeszły sezon, także to zaskoczenie nie jest. Generalnie <clears throat> drużyna grudziądzka dobrze weszła w sezon, w przeciwieństwie do nas. Ma w swoich szeregach dwóch liderów, którzy oba mecze pojechali bardzo dobrze. Równy skład, oczywiście na tle teoretycznie ciut słabszych rywali niż my mieliśmy, no ale no, nie będzie to łatwe spotkanie na pewno.
Jak można patrzeć na te dwa pierwsze mecze przez pryzmat, no właśnie, braku formy, czy niedopasowania sprzętowego, czy to, o czym mówiłeś przed sezonem, że trafiamy na dwa mega mocne zespoły i może być różnie. Jakbyś zdiagnozował w ogóle przyczyny tych porażek?
No na pewno tutaj absolutnie nie chciałbym gdzieś ingerować w sprzęt, ale to są naczynia powiązane. Sprzęt równa się pewność, a na tle takich drużyn, jeśli te nieciągnięcia są, no to są jeszcze bardziej widoczne, bo myślę, że z drużynami słabszymi byśmy pojechali trochę lepiej, ale też absolutnie żadna pewnik, że byśmy te mecze rozstrzygali na własną korzyść. Tu zostaliśmy obnażeni bardzo mocno. Ja wyciągam trochę pozytywów z tego. Zimny prysznic, oczywiście trudne wejście, jednak sam nieraz jako zawodnik miałem trudne wejścia w sezon i ważne jest, żeby nie poddawać się, ciężko pracować i znaleźć odpowiedni kierunek. Tutaj rewolucji żadnych nie będzie, nerwowych ruchów też nie, bo tutaj trudno jest, najłatwiej jest tutaj gdzieś obarczać, ale cała drużyna jedzie poniżej swoich możliwości. Pozytywy widzę, bo potencjał wśród zawodników jest, jeśli chodzi o ten potencjał sportowy. Jeśli dostaną kopniaka i z 1, 2, 3 mecze wyścigi pojadą przyzwoicie, to ta pewność będzie wzrastała, tym bardziej, że na torze też nie poruszają się odpowiednio, bym powiedział, ale to wynika też trochę z tych problemów z brakiem prędkości i porażkami. No to jest wkalkulowane jakby w sport żużlowy. No i co? Trenować, szukać, ciężko pracować i wierzę w to, że w końcu ruszy.
Problemem Madsena to jest ta właśnie ta prędkość, bo on miał być liderem z prawdziwego zdarzenia. Dzisiaj tak trochę z dystansu po tych dwóch pierwszych meczach to jest kwestia właśnie tego braku prędkości, nie wiem, braku trafienia ze sprzętem. Jaka jest twoja diagnoza?
Myślę, że to są sprawy połączone, tematy połączone. Sprzęt owszem, ale też Leon nie jedzie tak, na co go stać. I to dopiero widać, jak sobie na spokojnie poogląda swoje wyścigi i miejsce na torze, które czasami które posiada na niektórych łukach. Nie powinno go tam być czasami, <laughs> tak mam wrażenie. Ale to mówię, to trochę wychodzi też z braku pewności, może tego, że nie ma tej prędkości, którą by chciał. Jeśli miała być weryfikacja, no to chyba lepiej, że przyszła w takich meczach. Aczkolwiek, mówię, czasu nie mamy za wiele, a wchodzimy już w takie mecze, no może nie o życie, ale no, które gdzieś mogą nam pozamykać parę dróg.
Pytanie o pozycję U24, o pańską cierpliwość również, tak? Czy istnieje jakiekolwiek prawdopodobieństwo, że pan wymieni Michała Curzytka przed sezonem, nawet po jednym chyba ze sparingów pan sugerował, że jeśli on nie dojedzie, to jest to Knudsen na przykład. Czy istnieje takie prawdopodobieństwo, że nie wiem, dwa treningi będą, pan zauważy, że Curzytek dalej nic dobrego nie pokazuje i go zmieni nawet teraz przed Grudziądzem?
Ja tylko sugerowałem, że mamy zawodników na tą pozycję. Nie są to zawodnicy, którzy dzisiaj nam gwarantują lepszą jakość niż Michał. Ale tu nawiązuję po raz kolejny do tej cierpliwości i braku nerwowych ruchów. Nie jest to pozycja, która by nas mogła dzisiaj postawić dwie półki wyżej. Generalnie każdy zawodnik ma większe lub mniejsze problemy i dlatego tutaj zachowujemy cierpliwość, praca i pomoc z naszej strony dla każdego zawodnika.
A tor może być inny niż na meczu z Lublinem?
Już mieliśmy na dwóch jednostkach troszeczkę inny, on się nie różni, nie wiadomo jak bardzo. Nie chciałbym już tutaj tematu wałkować. Tor będzie taki, jaki był na swoich treningach, taki będzie przez najbliższe, póki ja odpowiadam, to będzie przez najbliższe spotkanie taki sam. Nie szukajmy w torze Mieliśmy dwa spotkania na różnych obiektach, wynik był podobny, czyli tutaj absolutnie nie jest to kwestia toru.
Piotrze, czy rozmawiałeś z właścicielem klubu? Czy była jakaś reprymenda, czy ewentualnie spokojnie czeka na rozwój sytuacji?
W kontakcie jesteśmy cały czas, ale to są nasze wewnętrzne sprawy.